No tak. Koniec wyprawy tym razem, czyli poszukiwań. Ile tym razem? No to sami zobaczcie. Także nie jest tragicznie. To wychodzi tak gdzieś około 200. Więcej nie ma. 200 gramów. No. Może nawet nie całe, no. Ale jest. Także słońce akurat. No nie jest źle. Wielkich, specjalnych takich nie ma, nie? No. Ej, tak, no myślałem, że będzie gorzej, bo... No. Także jakaś tam satysfakcja jest, nie? No. Także około 200 gramów. No. To wszystko. Do następnych poszukiwań. Zapraszam i dziękuję.